Siema, witajcie widzowie. Z tej strony Chayer, dzisiaj sobie gramy w Spooky's House of... Jump... Nie, tak naprawdę Spooky's Jump Scare Mansion. I ta gra ma jeszcze wersję płatną. Ale to zro... O, jest Endless Mode nawet. Mogę kontynuować. Nie, no chcę nową grę. Chodzi się wsadę, myszką, aktywacja pod spacją, E, sprint pod shiftem. Dobra, wszystko jasne. Czułość. No.
I am
Cześć, jestem Spooky. Slow, normal. Co? Jak to moje F P S-y są niepoprawne?
and this is my home.
To jest mój dom.
Can you, humble player, make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end?
Yy, co?
Or is there even an end? Because I, I don't really know. Anyway, just, just go.
Just go. Yy. I chyba mogę, m-, mogę iść. Dobra, czekaj, ja tylko... Dobra, kontynuujemy. Niestety chyba nic nie zrobię z F P S-ami. No trudno, trudno. Dobra, generalnie, nie wiem, gra polega na tym, żeby chodzić z pokoi do pokoi i w sumie to jest taki zamysł główny gry. Jeśli kojarzycie Roblox Doors, a pewnie kojarzycie, a to to jest dosłownie to samo, tylko różnica jest taka, że to, to było wcześniej. To rzeczywiście ma jakąś fabułę w porównaniu do tej Robloxowej wersji, bo ta Robloxowa wersja fabuły nie ma. Pokój siódmy. Jest tu jakiś obraz. Mogę coś z nim zrobić? Nie mogę. A szkoda. Fioletowy pokój. Wow! Duszek. Ta gra ma chyba dwa zakończenia. Jak mówiłem wcześniej, gra jeszcze ma jakąś H D wersję, którą pewnie... Mogę się wrócić? Nie, nie mogę. Gra ma jakąś H D wersję. Może ją sobie kiedyś ogarniemy. Ale to... Zrobiłem całą serię najpierw z tej nie H D wersji. Dopiero później bym wziął H D wersję. Nie, okej. Tu taki pokój. A tu... c-, czekaj, zablokowałem się. A tu coś jest? Jakiś stół. No nic tu nie ma. No, no początek gry to jest nudny. Ja tak... Nie więc widziałem całą grę, ale... Ale jedynie gdzie dotarłem to jakiś setny, sto pięćdziesiąty pokój. Pokój sto... E, ta, piętnasty. W grze jest pokój chyba tysiąc, jeśli się nie mylę. Tu mamy jakieś łóżko, szafka. No, patrzyłem wcześniej, sza-, ale obraz. Ciekawe, czy mógłbym wyjść tym oknem. No, ale obraz. No, bo ja. Ale dźwięki jakieś. Tu coś jest? Nie, nic nie ma. Dobra, lecę dalej, nie przejmuję się obrazami. Dziwny pokój. No i początek gry to jest taki trochę nudniejszy. Pot-, potem zaczyna się rzeczywiście dziać. Tu na przykład spłonięty dom. Hmm, dobra, wybiorę te drzwi.
I w grze chyba trzeba parę podejść, żeby tak zobaczyć dosłownie wszystkie pokoje. Nie wiem, czy są w tej grze, nie wiem, jakieś ukryte pokoje, albo takie dosłownie mają z- zerową szansę na to, że się zrespią. Może są takie, może nie. I uuu, muzyka. I na dworze jest także noc. Yy, powiem wam od razu, czym się różni ta H D, ta H D wersja. Przestraszyłem się tego słodziaka. Czym różni się H D wersja? Jakaś świeczka, mogę tu wziąć? Yy, At first this place yy, wydaje się na yy, urocze, ale byłem tu parę dni yy, i czuję yy, I quite, I feeling quite, co? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. I czuję, jakbym był obserwowany przez coś. Nie jest romantyczne za bardzo. Okej, jakaś kartka. Nie wiem, ja fabuły nie znam tej gry. Ta gra właśnie miała jakąś scenkę na początku. Mogę iść tu, tu albo tu. Pójdę tutaj. A już pokój trzydziesty. Na daleko dotarłem. No właśnie zamierzam, nie wiem, żeby te odcinki były tak, nie wiem, co najmniej sto pokoi. Najgorzej to jak będzie mnie kaszel łapał podczas nagrania. O, jest tu kartka. Wiem coś, nie... Myślę, że coś za mną podąża, ale czuję mm, jakąś potrzebę, y, że czuję, że te pokoje są takie same. Y, że zostawiam kartki, tutaj te notatki bardziej, y, robię jakiś pro-, progres, odkrywam jakieś miejsca różne. Mam nadzieję, że nie skończy mi się tusz i jest bardzo spragniony. Niestety gra chyba języka polskiego nie ma. Przynajmniej ta wersja, w którą gram. No, ta wersja, w którą gram, na pewno nie ma języka polskiego, to coś jest. Tylko świeczka. A, czyli nic za fajnego. Co to są za dźwięki? Nic za fajnego. Tam co pięćdziesiąt pokoi w tej grze jest kolejny obraz. Jest taki specjalny... Co to jest? Jest taki specjalny pokój do zapisywania gry. Nie wiem, jest jakaś dziecko ze zabawką. No okej. Taki obraz też jest spoko. O, jak film wam się spodobał się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Okej. Ej, mój, mój przycisk od screenów nie działa w tej grze. A to bo- będę musiał sobie ciąć z nagrania. Ale się go wystraszyłem.
Dobra, po prostu będę biegł, bo jakieś dziwne dźwięki tu są. Nie no, wystraszyłem się tego gościa. Ale długi pokój, nie podoba mi się. Nie chcę długich pokoi. No, gra generalnie jest takimś takim eksploracyjnym horrorem. Nie wiem, jak to mogę nazwać. Pokój pięćdziesiąty, czyli miejsce zapisu. Gra zapisana. Tuż. Yy, nie czuję pragnienia. Yy, smakuje okropnie. Stains are... Czym jest stains are terrible? Yy, nie myślę o piciu. To jest bardzo romantyczna idea, pomysł. Romantyczny pomysł. Dół. A winda zjeżdża? Tak, ale kotek. No, kotek w kartonie, ale słodzia. No i już jakbym chciał się stąd wydostać, to się nie wydostanę. Trudno. O, jest animacja. Totalnie zapomniałem, że coś takiego było w tej grze. I ale mroczne ściany. Ech, jakieś cele. Tutaj krzesło jest zamknięte. Tu niczego nie ma. No co to jest za pokój? Nie, nie chcę takich. Kolejny ta... Ej, ej, gro. No dobra. Mam jeszcze tam jakiś endless mode. Tu chyba obojętnie. Nie, nie obojętnie, którą stronę wybiorę. Więc pójdę tędy. pięćdziesiąt dziewięć. Szybko tutaj. Co to jest? O nie wiem, co tu będzie. <clears throat> Spouting, splashing, soaking. Czekaj, czym jest spouting? Bo brudzenie tutaj, soaking, że nie wiem, to co robi gąbka mniej więcej. Ingest, przywoływanie tutaj. Nailing, czyli coś z, z gwoździami, typu przybijanie. Never. Stop the going. Ej, ej, co tu jest? Dobra, coś mnie goni. Nie, nie, nie mogę wchodzić w kałużę. Co to jest za pokój? Takich pokoi się nie robi. Dlaczego shifta nie miałem przytrzymanego?
Jakiś duch mnie goni, dobra. Dobra, nie no, nie wydaje się na trudnego przeciwnika, ale jak się zahacza o ścianę, to jest to trudny przeciwnik. Ja ci musiałbym się tu zawracać, to byłbym skończony. Dobra, dawaj tu. Może zaraz mnie skończy gonić. Nie, nie, dobra. Dobra, już trochę się zaczęło dziać w tej grze. Jakiś staruszek zaczął mnie gonić. Bo ja tutaj przez ścianek będę chodził, to to spowolnienie nie będzie na mnie działać. Tak dosłownie ja znam yy, parę tych typów potworów, co są w tym, w sensie jak działają. Ale... Goni mnie nadal, bo się muzyka... Nie, nie goni mnie. Ale lepiej uciec. O, dobra, przestał. Znalazłem co, coś tam dzisiaj. To mnie usatysfakcjonowało mój nieromantyczny, nieromantyczne pragnienie. I awoke, czyli nie wiem, wstałem dzisiaj from jakiejś tam wiary i znalazłem before me, czyli nie wiem, za mną butelkę czerwonego wina. Nie jestem pewien, z jakiego była roku. Nie było żadnej tabelki, ale smakowało to bardzo metalicznie. Wybiorę te drzwi. Okej, ciekawe. <coughs> No, no jak ja nienawidzę mieć kaszlu. To jest co normalnie nagrać jakiś odcinek z fajnej tam gry. A kaszel ci nie daje spokoju. To jest najgorsze. Co symbolizuje ten obraz? Chyba taką czerwoną substancję na ciele. To może symbolizować. Znaczy symbolizuje coś innego? Myślę, że to nie było wino. Tu nic nie ma? Nie, nic nie ma. To lecę dalej. A, byłem ciekaw, jak działa właśnie sprint. Yy, bo pa, pa, jak klikam sprint, to mi schodzi sprint, więc to dość śmiesznie działa ten sprint. Ale jak kliknę raz sprint, no to on jest nie do zatrzymania. W sensie nie uchodzi mi. Więc spoko działa ten sprint. Nawet. O dobra. Nic mnie nie goni, to ale tutaj do tych końcowych drzwi. I zaraz będę mieć setny pokój. Plan na dzisiaj to jest sto pięćdziesiąty pokój. Chciałem powiedzieć, że coś tu goni mnie, ale nic mnie nie goni. Jak będzie muzyka, to chyba coś za... zacznie mnie gonić.
A nie, ja tam kie- dawno kiedyś widziałem yy, właśnie Spooky's Jump Scare Mansion, ale no w sumie tą wersję też. Dawno kiedyś u Elevena, jak i Chuckena. No ale, ale, ale tak sam nigdy nie grałem. Tu chyba nic nie ma w tym pokoju. Jakiś obraz, nie, czekaj, co przedstawia ten obraz? Co może przez, przedstawiać jakieś, nie wiem, lustro? Nie mam pomysłu. U! Coś mnie goni. Chyba nic mnie nie goni. Nieskończony pokój? Yy, to była niespodzianka. To było another entry, inne wejście. A inne aktualne wejście. I could admire. Ale wtedy yy, wyszedłem i and now you, you disband. Co to oznacza? Yy, twój influence i inspiracja nigdy mnie nie opuściła. Czy ja coś tam przegapiłem? O! To się zapętla. Jednak. Przez chwilę myślałem, że jednak to się nie zapętla. Czy będzie tu inna kartka teraz? Nie, jest to sama. Zamknięte. Co ja tu muszę zrobić? Jakiś klucz znaleźć. Co to jest? <gasps> Wystraszyłem się. Zamknięte. O, ej, co jest? Co jest? Udało mi się przejść. Oszukałem grę. Eee, nie wiem za dużo. Znaczy, no. Nie, mogę pójść. Eee, nigdy nie widziałem e, moich poprzednich notatek. To oznacza, e, że jestem gdzieś, że getting somewhere or że nie, nie, nie co, co tu oznacza akurat zwrot I'm getting somewhere, ale ktoś, ale ktoś lub ktoś je bierze. Dlaczego mnie nagle przyniosło? Przecież tam byłem zamknięty. Nie, o dobra, drzwi na szczęście. Nic mnie nie goni, super.
Nie no, ale ta gra jest straszna. Ja się czuję, jakbym właśnie teraz pie... Abym pierwszy raz odpalił Outlasta. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć. Zaraz będzie setka. Właśnie te odcinki chciałem, żeby tak trwały po jakieś... Od tak właśnie max dwudziestu do... Od, właśnie od dwudziestu do max czterdziestu minut. Chciałem, chciałem tak właśnie utrzymać. Więc za chwilę sprawdzę, ile już udało mi się nagrać. dziewięćdziesiąt siedem. Okej. Nie. Też nie. Najpierw tu mi każe. To najpierw tutaj i do przodu. He? Lewo, lewo. Lewo, lewo, prawo. Lewo, lewo, przód. Lewo. O, jest. Mam wyjście. Nie podoba mi się ten pokój. Jakiś kolejny obraz, świeczka. Co ten obraz przedstawia? Jakaś dziewczyna na tle, nie wiem, wybuchu bomby albo nie wiem, wschodu, zachodu słońca. Jest pokój setny. Jakaś notatka. Myślę, że to jest moja ostatnia notatka. I'm going to die having never. Że my... Myślę, że nigdy nie umrę, coś takiego. Że nigdy nie znajdę... I'm going to die having... A, dobra. Że myślę, że umrę, nie znajdując mojej uciec... My, mojego... Mojej ucieczki. Yy, ale my... Ale tak naprawdę to nie jest prawda. To miejsce jest moją ucieczką. Moją ucieczką. Od wszystkiego. Yy, I'm the end in the... Na końcu mojej śmierci. Yy, to jest ro romantyczne. Dawaj save'a. No i dobra, daj do pokoju sto pięćdziesiątego. Obawiam się, ale mam nadzieję, że się nic nie stanie. Pokój sto pięćdziesiąty. Mogę wejść tutaj w tego... W to? Chyba nie. Hang in there. Zawieszony tutaj. Dobra, dawaj drzwi, otwieramy. Byle żeby nic mnie nie goniło od razu. Dobra. Generalnie znowu kaszel mnie złapał. Dlaczego to jest takie straszne? O, jedna z najlepszych muzyk w tej grze.
A znowu się dam nabrać na ten pokój. Chyba daj ty do tych drzwi. A, pokój sto pięć. Krzesło, stół, kolejne krzesło. Ja, ciekawe kto był tutaj więziony kiedyś. Ej, dobra, ta, dobra byłaby to gra strasznie z kamerką, jakbym nagrywał. O, to może H D akurat zagram se z kamerką. Kiedyś. Tu będzie spooky? Nie, po prostu taki pokój. Jesteś na tym stole? Nie ma nic. Wybieram te drzwi. Okej, jakiś most. Jest tam jakieś przejście, kładka. Ale takie przejście, które nie, do, nie prowadzi donikąd. Takie, że możesz tam pójść, ale nic nie znajdziesz. A tu jest inny most. Okej. Nie robi się takiej natychmiastowej zmiany. Natychmiastowe zmiany są najgorsze. Nie ma tam notatki? Nie. Natychmiastowe zmiany są najgorsze. Tędy? Jeśli miałbym obstawić. Przynajmniej wcześniej tu było przejście. Na takiej drodze. sto trzynaście, coś mnie goni? Nie. Znowu jest ten obraz taki zdeformowany. Co wygląda jak ludzka twarz. Może tam była kartka i nie spojrzałem. Jak tak, to sorki. Chyba tu jest przejście. O, znowu ten pokój. Ding, ding. O, trzy razy do przodu. Raz, dwa, trzy. I w lewo. O, nawet prosto poszło. I tu będzie mnie coś gonić. Jeszcze nie. Za ile będzie mnie coś gonić? Nie, najgorszy pokój. Dywan, a tu coś było? Nie, jest tylko tutaj przejście. O nie! Miejsce fabularne. Zamknięte. O ja najbardziej się właśnie tego obawiałem. Jakiś, nie wiem co to jest. Płody? Yy. Czekaj, subject to jest... Temat, nie, nie temat. Projekt piąty. Yy, subject. No nie, nie wiem jak to można przetłumaczyć. Nie wiem, obiekt, powiem tak. Obiekt piąty yy, rośnie więcej i more rest, restless, nie wiem, mniej pozytywnie. Powiedziałem spook. Powiedziałem spook. Potrzebujemy więcej funduszy for, y, dla tutaj, nie wiem, badań, y, ale, ale ona po prostu się coś miała y, i wrzuciła kogoś tam do celi. Y, bez moich chemikali Yy, do trzymania yy, tutejszych istot, do cikla, nie wiem. Yy, nie jestem pewien, jak tutaj długo możemy... We can keep... Nie, możemy tutaj trzymać się bezpiecznie. Generic Lab Assistant. Jakieś ka- jakąś kartę podniosłem. Bracie, byle on tutaj nie wyszedł. Ale jest tutaj krew. Boję się. Znaczy... Znaczy, tu... Serio dwa pęknięcia? Nie, tylko jedno. Tu jest kolejny, tu jeszcze jest jakiś inny płód. Ja się... Tu mogą być dwa, taki pająk albo... Taki pająk albo... Albo kosmita. Wierzyłem w obrze w obiekt pięć. Ech, ale stracił tutaj swoją szybę w schronieniu, która była zabezpieczona. I... I w końcu słyszałem jakieś klikanie pochodzące z celi. Nie wiedziałem, co to, co się właśnie działo. I, i e, czy coś żyło wtedy? Była, prawdopodobnie jest to mój ostatni tutaj reportaż. E, to klikanie stawało się coraz głośniejsze. Okej, nic się nie pojawiło. A! Co to jest? Dobra, nie, nie, zostaw mnie. Ej, a czegoś tam nie sprawdziłem. Ale skąd ja miałem... Mia... Pająk, skąd ja miałem to wiedzieć? Skąd ja miałem to wiedzieć? Że czegoś tam nie sprawdziłem. Tu ni niczego nie ma? Nie ma. Skąd ja miałem to wiedzieć? Dobra, zobaczymy sobie w H D wersji po prostu. Jaki jest dalszy... Dalej tam. Albo w drugim sezonie. Nie no, ale jak się wystraszyłem tego pająka. Dobra, życie mi się tam powoli regeneruje. Ale nie, nie. Się w spooky. I z jednej strony jest łatwo umrzeć, z drugiej jest trudno umrzeć. Zależy, co się trafi, jaki się pokój trafi. Tu nic nie ma za ścianą. Nie. Dziury dla pająka. Wie więcej dziur. Nie mogę poz- Muszę być szybszy od pająka. To jest proste. Bo to jest chyba jakiś pająk. Nie miał ileś tam odnóży. No. Dlaczego muzyka, muzyka zniknęła?
A ten obraz to przedstawia, nie wiem, jakąś ranę. Tu nic. Czy ja mogę ruszać stołem? Nie, nie mogę. Już mi się wydawało, że mogę ruszać stołem. Coś mnie goni. No, a to ciekawe akurat jest pokój. To był ciekawy pokój. No tutaj trzeba dobrze skręcać kamerą, bo jak czymkolwiek zahaczysz ym, postacią, to tracisz speeda. Okej, jakiś dziwny pokój. Get ready. Okej, jakiś, nie wiem, Pac-Man. Pac-Man, ale to jestem ja Spooky. Nie wiem, pewnie muszę... Wygrałem. Okej. A tu co jest? Jak się w to zaczyna? Po prostu mamy chyba dźgać ludzi. O, co to jest za jakaś minigra? Bo tu się przed chwilą bałem, a teraz to ja jestem potworem. Chyba nie wiem. Czy coś się, nie wiem, tu odblokuje specjalnego, jak się to zrobi. To nie, ja totalnie tego nie wiem. Ale muza jest tu super. Nie, osobę oszczędziłem. E, ta gra, ale jestem pacyfistą, o. E, to dosłownie można podsumować, gram w Postala dwa. Dobra, co się stanie, jak tutaj mi się wyczerpie nóż? Po prostu umieram. Okej, tutaj mogę nazwać się jakoś. Mam jakąś nazwę Name cztery G. O, to czekaj, wpiszę się. Ej, jestem lepszy od Spooky. Chayer. A. A ten automat? Jeszcze ten mnie zastanawia, ale... Ciekawy pokój. Będzie to Spooky? Nie ma Spooky. Bo to jest taki pokój, w którym właśnie Spooky mogłaby nam się pojawić. Tu coś jest? Nie. A, ale to oświetlenie z pochodni wygląda strasznie ładnie. Okej, dwa do przodu. Trzy do przodu. Ej, za pierwszym razem zgadłem, ale bo już miałem tą kombinację. Czy kombinacje są ograniczone? Może? To mnie goni? Chyba nic. O, znowu ten sam pokój z grami. No już nie będę takim gamerem, nie chcę poświęcać...
Chyba nic mnie nie goni. O! <laughs> Ale se leży. Zrobiłem screena, gdyby to mi działało w ogóle. Ale niestety nie działa. Więc tak, ja się tutaj żegnam. Keep a little peep in your step. Co jest? Ale jest fajny. Chciałem mieć taką filiżankę do kawy. Albo kubek. Dobra, więc co? To by było na tyle, a ten szkielet nie, on jest po prostu modelem dwa D, który nawet się nie obraca jak w Doomie. Więc co, to by było na tyle. Jak film wam się spodobał, to pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcja, komentarz. Pa, pa i do następnego.